Cześć, witajcie. Rozumiecie, że w Niemczech przy -1, -2 stopnie trochę śniegu napadało. Nie mówię, że mało, było ślisko, ale pozamykali szkoły z takiego powodu. Dzieci siedziały w domu, w sumie jeszcze dzisiaj siedzą, jest poniedziałek. Cały czwartek, piątek. W Polsce coś nie do pomyślenia. Dzieci chyba chodziły teraz przy minus 15 stopniach. Widziałem zaspy, śnieg. Straszna panika w Niemczech, jeśli chodzi o takie sytuacje, szczególnie w tym landzie, gdzie to jest coś niespotykanego. Niemcy są nieprzygotowane. No i później takie cyrki, no bo to jest, powiedzcie mi szczerze, minus 2 stopnie, serio. Śnieg nawet nie do kostek. Myślę, że głównym powodem było to, że te busy, gdzie dojeżdżają dzieci, no boją się jeździć kierowcy, nie są przygotowani na takie warunki i po prostu nie chcą być odpowiedzialni za jakiś wypadek, także tak to wygląda. Powiedzcie, co wy o tym myślicie. Z tego co wiem, chyba w Polsce szkoły nie były zamykane mimo mrozów i to takich naprawdę konkretnych minus 10 i powyżej. Pamiętam chociaż jak ja jeszcze chodziłem do szkoły, to były i mrozy minus 30 i dalej się jechało. Wiadomo, że ci, co mieszkali na wioskach, dojeżdżali autobusami, no to czasem był ten problem z dojazdem, ale dojeżdżali trochę później, ale dojeżdżali. No nic, trzymajcie się, do następnego, cześć.